Proszę Państwa, potencjalny przewoźnik autobusowy ma motto reklamowe w stylu na czas, na miejsce, na pewno. Nasz P K S postanowił być oryginalny i nasze motto brzmi: kiedyś, gdzieś, być może. Witam wszystkich podróżnych na pokładzie liniowca marki Autosan P R sto dziesięć w imieniu Państwowego Przedsiębiorstwa Komunikacji Samochodowej. Trasa przejazdu to Katowice-Gdańsk, a jej przebieg zależy tylko i wyłącznie od Państwa wiary i modlitwy. Za bagaż odpowiada pasażer, rzeczy pozostawione w autobusie stanowią własność P K S u. Tu może mały żart dla rozładowania atmosfery. Przychodzi baba do lekarza, a lekarz nie dojechał. <laughs> Prosimy uprzejmie o niepalenie i bez odbioru.
Panie kierowco, panie kierowco, tam człowiek za nami biegnie.
Już nie biegnie.
Ale teraz to drzwi nam się nie domykają, frekwencja nam spada.
Boście popsuli i porobić warty trzymać trudno.
Przepraszam.
Proszę.
Bilet studencki poproszę.
Nie ma.
No to normalny.
Proszę.
Dziękuję.
Przepraszam. E, ulgowy proszę. Dziękuję, nara.
Proszę bardzo.
Panie kierowco, panie kierowco, dlaczego pan mi nie sprzedał ulgowego biletu?
Bo pan chciał studencki.
No i jeszcze mi pan reszty nie wydał.
Co jest napisane z tyłu? Pieniądze mają być odliczone. Rozmowa z kierowcą podczas jazdy jest zabroniona. Wszelkie spory reguluje, załatwia P K S. I po czwarte, kierowca ma prawo i obowiązek kontroli biletów, co proszę pana niniejszym czynię. Bilet jest?
No, no właśnie mi pan szanowny potargał.
Nie ma. No to może pan kupić. Cały czy normalny?
No ulgowy.
Skończyły się. <laughs>
No to normalny.
Momencik. Proszę bardzo.
Dziękuję.
I do tyłu, nie stać tu. Uwaga, wycieczka. Pociąg towarowy z prawej. Przejazd bez szlabanów. Stawiam dychę, że zdążymy. Typ zdążył?
Zdążył!
Panie kierowco, panie kierowco, dyszka, zakład rzecz święta. Panie kierowco, nie chciałbym być upierdliwy, ale w tym autobusie czuć spalinami.
Panie Maciaszczyk,
Haha, poznał mnie pan.
to jest pojazd spalinowy i czuć spalinami. Jakbym jeździł na kwiaciach, na wiodzie kwiatowej, byłoby fiołkiem czuć, prawda?
Pan jesteś cham! Doniosę na pana.
Jak pan dojedzie. <laughs> Dobra. Kierowca ma obowiązek reklamowania swoich linii. Uciekł ci P K S? Niemożliwe.
Kierownica! Zakręt! Panie kierowco, panie kierowco, panie kierowco, panie kierowco, pan mi się na moim przystanku nie zatrzymał.
Bo to był przystanek na żądanie.
No i?
Magiczne słowo.
Proszę?
Nie.
E, błagam?
Nie. Pan pierwszy raz jedziesz?
Pierwszy raz.
Wycieczka, podać panu magiczne słowo.
Wysiadają! Wysiadają!
Ciii. Proszę.
No ale to nie mój przystanek jest.
I nie moja brocha, proszę pana. Wysiada pan czy do tyłu?
Do tyłu.
No, już. Dobra wycieczka, słuchajcie, e, przystanek Olsztyn, sprawę mam na mieście, pięć godzin i jestem...
Ej, no człowieku, no panie, no co pan, człowieku, no co ty robisz, no?
Przesady!
Przecież ja o szesnastej miałem być na spotkaniu zarządu w Gdańsku.
Ja miałem być piosenkarzem.
Przepraszam, proszę pana, pan sobie zdaje sprawę, kim ja jestem?
Nie.
Dyrektorem generalnym P K S u i ja tu zarządzam.
O, miło poznać. Pan zarządza, ja kieruję.
Autobus czerwony przez ulicę mego miasta mknie, mija nowe jasne domy i ogrodów chłodny cień.